Pod naszym ostatnim filmem na temat ekosystemów pytaliście w komentarzach, czy ekosystemy istnieją wśród firm produkujących sprzęty z Androidem. No i tak, wiele firm faktycznie próbuje tworzyć swoje ekosystemy, ale tak naprawdę ta sztuka wśród producentów smartfonów z Androidem udała się tylko Huawei'owi. No i część z Was może się zastanawiać, co to jest ten ekosystem, po co mi ten ekosystem, czy ja chcę z tego korzystać. To są takie drobne usprawnienia w działaniu sprzętów jednego producenta, dzięki czemu dwa sprzęty działają lepiej niż osobno, albo więcej sprzętów działa lepiej niż każdy z osobna. No i jako że jestem użytkownikiem sprzętów Huawei na co dzień, to mogę Wam zaprezentować te rozwiązania, dzięki którym 1 plus 1 może znaczyć więcej niż 2. No i właśnie pierwszym, chyba najprostszym tego typu rozwiązaniem jest fakt, że słuchawki tutaj w tym przypadku Huawei FreeBuds 3i doskonale współpracują ze smartfonem Huawei'a, w tym przypadku Huawei P40 Pro. No i na czym to polega? Zazwyczaj kiedy kupujecie nowe słuchawki, to musicie po prostu je parować. Tutaj na przykład, jeżeli nie macie smartfona Huawei'a, to musicie przytrzymać przycisk, wtedy tutaj światełko miga i wtedy wchodzicie w smartfonie w ustawienia, Bluetooth i tak dalej i sobie parujecie. Tutaj z kolei, jeżeli kupicie słuchawki Huawei'a i macie smartfon Huawei'a, to nie będziecie musieli wchodzić w żadne ustawienia, pojawi się Wam takie okienko, klikniecie połącz i już wszystko będzie działać. To jest naprawdę proste rozwiązanie, z którym poradzi sobie nawet laik. No i właśnie tutaj warto powiedzieć o tym, że te usprawnienia są skierowane w dużej mierze do laików, którzy chcą wykorzystać pełnię możliwości sprzętu, ale niekoniecznie czują potrzebę, żeby się na nich znać. Oczywiście tych rozwiązań związanych ze słuchawkami oraz ze smartfonem jest więcej. Na przykład, jeżeli teraz otworzę te słuchawki, wsadzę je sobie tutaj do uszu i słyszę już tutaj dźwięk, który mówi, że one automatycznie się połączyły ze smartfonem. Jeżeli teraz puszczę sobie tutaj muzykę i wyjmę te słuchawki, to muzyka przestanie grać, ale to jest też dostępne na innych smartfonach. Na innych smartfonach za to nie jest dostępne, że kiedy znowu włożę te słuchawki, to ta muzyka automatycznie zacznie grać. I to jest naprawdę fajne rozwiązanie, bo kiedy słuchasz muzyki, ktoś coś do Ciebie mówi, to wyciągasz słuchawkę i rozmawiasz z tą osobą, muzyka nie gra, potem kończysz rozmowę, wsadzasz słuchawkę, muzyka sama się uruchamia. Tak naprawdę w ogóle nie musisz dotykać smartfona. Więc to są właśnie takie drobne rozwiązania, które poprawiają działanie naszych sprzętów. Skoro jesteśmy przy sprzętach audio, to przejdźmy teraz od słuchawek do najnowszego głośnika firmy Huawei, czyli Huawei Sound X. To jest kosztujący 1399 zł głośnik premium. Brzmi naprawdę fenomenalnie, ale my dzisiaj nie o tym, tylko o ekosystemie. No i tutaj mamy właśnie taki chip NFC, czyli żeby sparować smartfon, wystarczy tutaj go przyłożyć. Oczywiście, jeżeli nasz smartfon też ma NFC. Więc przykładam swojego Huawei'a P40 Pro tutaj Pojawił się taki komunikat jak w przypadku słuchawek. Klikam połącz. No i już mogę słuchać muzyki na takim dużym głośniku. I oczywiście tym głośnikiem albo tymi słuchawkami możecie zarządzać z poziomu aplikacji Huawei AI Life. No i właśnie, jeżeli macie inny smartfon niż Huawei, to będziecie musieli tą aplikację pobrać ze sklepu Play, a jeżeli macie smartfon Huawei, to ta aplikacja jest na waszym smartfonie preinstalowana, więc to jest kolejny plus bycia w ekosystemie. A skoro jesteśmy przy aplikacjach, które mamy na smartfonie, to automatycznie na smartfonach Huawei zainstalowana jest także aplikacja Huawei Zdrowie, dzięki której można łatwo parować zegarki Huawei'a, opaski Huawei'a, taką jak mam na ręce, oraz wagi Huawei'a. No i właśnie w ten sposób możemy mieć dostęp do wszystkich swoich danych zdrowotnych w jednym miejscu. Nie musimy pobierać żadnych programów, po prostu wchodzimy w Huawei Zdrowie, dodajemy urządzenia z listy, no i możemy z nich swobodnie korzystać. I to nie tylko z zegarka i wagi, ale na przykład także opaski, bo ja noszę te urządzenia zamiennie. W dzień wybieram zegarek, ale jeżeli chcę monitorować sen, no to zakładam zazwyczaj opaskę. Jednak moim ulubionym rozwiązaniem, które łączy urządzenia Huawei, jest OneHop, czyli taka technologia, która jest dostępna w laptopach Huawei. Ale ktoś powie, że to nie jest we wszystkich laptopach Huawei, tylko tych z poprzedniego roku i nowszych, czyli od 2019. Tak, tam jest fabrycznie, ale jeżeli macie na przykład Huawei MateBooka X Pro pierwszej generacji, no to wtedy możecie iść do salonu Huawei i dostaniecie naklejkę NFC, taką jak mamy tutaj, dzięki której uzupełnicie swój laptop o taką właśnie technologię. Więc bardzo fajne jest, że Huawei dba także o tych użytkowników, którzy kupili od niego sprzęt już jakiś czas temu. Oczywiście nie łudzę się, wiem, że to jest pewna strategia marketingowa, która jest dla obu stron opłacalna, a mianowicie, jeżeli Huawei dzisiaj zadba o użytkownika, to zwiększa się prawdopodobieństwo, że następny kupiony przez niego sprzęt też będzie od Huawei'a. Ale jak działa to rozwiązanie OneHop? Otóż bardzo prosto. Ponownie tutaj wykorzystujemy łączność NFC w smartfonie i w tej naklejce. Przykładamy. Otrzymujemy komunikat, że następuje połączenie. I tutaj nie dość, że nam się smartfon połączył z komputerem, to mamy tutaj dostęp do ekranu właśnie smartfona z poziomu komputera. I widzimy tutaj tak naprawdę wszystko to samo, co na ekranie smartfona. Te opóźnienia są naprawdę minimalne, ja ich w ogóle nie czuję. Więc to jest bardzo fajna rzecz, bo tym sposobem możemy odpalać aplikacje na naszym smartfonie, które do tej pory nie były dostępne na komputerach z Windowsem, więc nawet nie potrzebujemy do tego używać smartfona. Odkładam smartfon, niech będzie, że co może być? O, Instagrama.
No i mogę tutaj już sobie swobodnie przeglądać Instagrama, oglądać zdjęcia swoich znajomych. Chcę mieć większy ekran, proszę bardzo. Chcę mieć mniejszy, to też działa. Wszystko oglądamy na komputerze. Możemy nawet z niego pisać SMS-y albo dzwonić. I chociaż to przeglądanie smartfona z poziomu komputera jest bardzo wygodne, to tutaj tak naprawdę podoba mi się najbardziej jedna rzecz. Kiedy robię zdjęcia do artykułu, zazwyczaj smartfonem, to już nie muszę wrzucać ich na chmurę, później przerzucać na komputer, później wrzucać do tekstu i tak dalej, bo mam tutaj dostęp do aplikacji Galeria, która znajduje się w moim smartfonie. Przytrzymuję tutaj zdjęcie, które mnie interesuje i mogę je sobie swobodnie przeciągnąć na pulpit, które pojawiło się już tutaj na komputerze. Tutaj akurat słuchawki, o których mówiłem jakiś czas temu. Więc jak widać, to jest naprawdę przydatne rozwiązanie, które znacznie ułatwia moją pracę. No i kolejne z tych rozwiązań łączących smartfon razem z komputerem jest właśnie między innymi synchronizacja schowka, co oznacza, że jak tutaj właśnie w tym momencie zaznaczam i kopiuję jakiś tekst, to tak naprawdę klikam Ctrl V na komputerze i on mi się wkleja. I to może wyglądać jak magia, ale to działa naprawdę. Na z mniejszych rzeczy to możemy po prostu nagrywać ekran komputera i później to nagranie mieć w pamięci smartfona. To jest także przydatne rozwiązanie, chociaż zdaję sobie sprawę, że przyda się mniejszej liczbie osób. No i tutaj Wam mówię o różnych rozwiązaniach, które zauważycie, kiedy będziecie dokupować kolejne sprzęty tej samej firmy, w tym przypadku Huawei'a, ale tak naprawdę moim zdaniem największa korzyść z bycia w ekosystemie to jest fakt, że chce się w nim pozostać. I na przykład jeżeli kupujecie smartfon Huawei, a raczej już go posiadacie, dokupicie tego tablet, to wszystko synchronizuje się za pomocą konta Huawei ID i po prostu za pomocą kilku kliknięć przeniesiecie swoje wszystkie najważniejsze dane z jednego urządzenia na drugie. Kiedy skonfigurujecie ten tablet, podacie swoje dane, to tam Wam się pojawią wszystkie Wasze istotne informacje. I tak samo to będzie działać, jeżeli macie teraz smartfon Huawei'a i później kupicie nowy smartfon Huawei'a, no bo wtedy właśnie te wszystkie informacje bezproblemowo skopiują się na Wasz nowy smartfon, a Wy tak naprawdę będziecie się czuć jak na starym sprzęcie, pomijając oczywiście to, że ten nowy będzie szybszy, lepszy, będzie miał lepszy aparat i tak dalej. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić któryś z zaprezentowanych tutaj sprzętów, to możecie to zrobić z linków, które znajdują się w opisie i prowadzą do znalezionych przez nas okazji na Allegro. I to tak naprawdę koniec tej pigułki informacyjnej, którą Wam chciałem przekazać, która dotyczyła ekosystemu Huawei'a. I w sumie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o takich rozwiązaniach. Czy te ekosystemy są fajne, czy są zbędne, czy sami korzystacie, czy chcielibyście korzystać. No i dajcie jeszcze znać, jaki macie smartfon, jaki macie komputer i czy one ze sobą w ogóle w jakiś sposób współpracują. A poza tym prosimy o łapkę w górę, prosimy o zostawienie subskrypcji, dzwonka. No i widzimy się niebawem w kolejnych materiałach na Spider's Web. Cześć!